TomcioPaluch, spryt i odwaga małego chłopca. Dawno, dawno temu w małej chacie na skraju gęstego lasu mieszkał ubogi drwal wraz ze swoją żoną i 7 synami. Najmłodszy z nich był tak maleńki, że mieścił się w dłoni. Rodzice martwili się, że nigdy nie urośnie, dlatego nazwali go Tomciem Paluchem. Jednak choć był mały, miał niezwykle bystry umysł i odwagę, której mógłby mu pozazdrościć nie jeden dorosły. Trudna decyzja rodziców. Rodzina drwala żyła w skrajnym ubóstwie. Pracowity ojciec każdego dnia wycinał drzewa i zbierał drewno na opał, ale zimą było coraz trudniej znaleźć jakiekolwiek pożywienie. Pewnej nocy drwal i jego żona podjęli dramatyczną decyzję. Nie będą w stanie wykarmić swoich dzieci. Ze łzami w oczach postanowili zaprowadzić chłopców do lasu i tam ich zostawić, mając nadzieję, że ktoś bogatszy się nimi zaopiekuje. Tomcio, który usłyszał rozmowę rodziców, nie zamierzał pozwolić, aby jego bracia zgubili się na zawsze. Wychodząc z domu, zabrał ze sobą garść białych kamyków, które po drodze rozsypywał, tworząc ścieżkę powrotną. Gdy rodzice opuścili ich w środku gęstego lasu, chłopcy zaczęli płakać i rozpaczać. Ale TomcioPaluch uśmiechnął się tylko i powiedział: „Nie martwcie się, zostawiłem wam drogę do domu.” Idąc śladem białych kamieni, bezpiecznie wrócili do chaty. Druga próba i zgubiona ścieżka. Rodzice początkowo ucieszyli się z powrotu synów, ale wkrótce znowu zabrakło im jedzenia. Drwal i jego żona ponownie podjęli bolesną decyzję, by zostawić dzieci w lesie. Tym razem Tomcio nie miał czasu na zebranie kamyków, więc posłużył się kawałkami chleba. Niestety ptaki wyjadły je wszystkie i chłopcy zgubili drogę. Wędrowali przez ciemny las, aż w końcu dostrzegli w oddali światło. Była to wielka chata, w której mieszkał przerażający olbrzym. Niebezpieczna noc w chacie olbrzyma. Na progu stanęła jego żona, litościwa kobieta, która nie mogła patrzeć na głodne, zmarznięte dzieci. „Uciekajcie stąd, bo mój mąż olbrzym jest okrutny i jeśli was znajdzie, pożre na kolację”, ostrzegła ich szeptem. Jednak dzieci były tak głodne i zmęczone, że błagały ją o pomoc. Kobieta, choć bała się gniewu męża, ukryła ich w izbie. Niestety olbrzym wkrótce wrócił i od razu wyczuł ich obecność. „Czuję ludzkie mięso!” ryknął, rozglądając się podejrzliwie. Żona próbowała go uspokoić, ale olbrzym zaczął przeszukiwać dom. Znalazł chłopców i uśmiechnął się złowieszczo. „Dziś jestem już najedzony, ale rano się nimi zajmę”, powiedział, odkładając swój wielki tasak. Tomcio wiedział, że nie mogą czekać na świt. Zauważył, że olbrzym miał 7 córek, które spały w pokoju obok, nosząc na głowach złote korony.
W nocy chłopiec wymyślił sprytny plan. Zamienił czapki braci na korony córek olbrzyma. Gdy olbrzym obudził się w nocy i chciał pozbyć się chłopców, pomylił się i wystraszył własne dzieci. To dało Tomciowi i jego braciom czas na ucieczkę. Zdobycze Tomcia siedmiomilowe buty. Wielkolud, gdy zorientował się w oszustwie, natychmiast ruszył w pościg. Tomcio jednak znalazł coś niezwykłego – siedmiomilowe buty olbrzyma. Były magiczne i pozwalały pokonać ogromne odległości jednym krokiem. Tomcio wsunął je na swoje małe stopy i pobiegł przed siebie. Dzięki nim nie tylko uciekł od olbrzyma, ale też dotarł do zamku króla, który od dawna szukał posłańca szybszego niż wiatr. Nagroda dla sprytnego chłopca król, widząc zdolności Tomcia, obdarował go bogactwem, a chłopiec wykorzystał skarb, by wrócić do swojej rodziny i zapewnić jej dostatnie życie. Dzięki swojej inteligencji i odwadze TomcioPaluch pokazał, że nie liczy się wzrost, ale siła umysłu i spryt. I tak oto zakończyła się przygoda najmniejszego z chłopców, który stał się wielki dzięki swojemu geniuszowi. Gwiazdka, koniec gwiazdka.